Witam, w tym filmie pokażę Wam, jak włączyć identyfikację przez odcisk palca w telefonie MyPhone N23. Na początku musimy wejść do naszych ustawień, następnie przejeżdżamy w dół do kategorii zabezpieczenia, wchodzimy w biometryka i hasła, klikamy odcisk palca, klikamy odcisk palca plus wzór na przykład, lub tam masz jeszcze, jest opcja PIN-u. Klikamy, wpisujemy nasz PIN, klikamy dalej, potwierdzamy nasz PIN, klikamy gotowe, klikamy zgadzam się i przykładamy nasz palec do czytnika. Po czym wypełniamy pole biometryczne. Gdy już wypełnimy, nasz odcisk palca zostanie dodany do bazy. Dziękuję za oglądanie tego materiału, zachęcam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Cześć!